Witam. Jest to aktualny przekaz, najnowszy Pawliny z dnia szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na początek Pawlina mówi parę słów wstępu. Pod spodem macie linki do oryginalnych jej nagrań w języku niemieckim i czeskim. Może dla niektórych z Was czeski będzie bardziej zrozumiały, niektórzy z Was może znają. Pawlina mówi, że obecnie przeżywamy karmiczne sprawy ludzkości. Dokończamy je. I każdy z nas odgrywa w tych wydarzeniach ważną rolę na tej planecie. Każdy z nas dobrowolnie zgodził się na tą inkarnację. Plejadianie opisują, że mieli podobną fazę ich rozwoju, którą my teraz przechodzimy. Opisują, co zrobili, aby tą sytuację, w której my teraz jesteśmy, tą fazę przekształcić na pozytywną. Że ważne jest to, aby ten zbiorowy upadek tej ludzkości, tak to teraz wygląda, naładować właśnie pozytywem, by nie było tego załamania ludzkości. E, bo widać, że teraz ludzkość się mocno załamuje i poddaje. Pawlina tu prosi, aby mm, pozostać w pozytywie, aby przekształcić na pozytyw wszystko, co się wokół nas dzieje, gdyż ono jest teraz najważniejsze, to przekształcenie, ta transformacja jest teraz ważniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Prosi również, aby każdego poniedziałku od dwudziestej pierwszej do dwudziestej pierwszej dwadzieścia połączyć się w medytacji między sobą, jak również razem z, ple-, z Plejadianami, aby pracować i nawzajem się uzdrawiać, pracować nad właśnie wyzwoleniem i uzdrowieniem ludzkości. Pawlina mówi, że tu w poniedziałek towarzyszą nam zazwyczaj Plejadianie, natomiast dobrze by było, gdybyśmy codziennie, tak od dwudziestej pierwszej do dwudziestej pierwszej dwadzieścia przez te dwadzieścia minut łączyli się z innymi ludźmi, którzy po prostu chcą wznieść się wyżej, chcą kolektywną świadomość uzdrowić i wyzwolić z tych manipulacyjnych sideł. A teraz mamy przesłanie. Drodzy posłańcy światła, wy wszyscy, którzy znajdujecie się teraz i tutaj, na tej planecie Ziemi, sami zadecydowaliście, że będziecie częścią tej wspaniałej epoki. Wy wszyscy jesteście częścią tych znaczących wydarzeń i przeżywacie ważne zadania, które wyznaczyliście sobie przed tą inkarnacją.
Te wydarzenia na tej planecie nabierają bardzo szybko wysokiej prędkości. Nawet kiedy media masowe ukrywają boską prawdę, to i tak wyniki tych wydarzeń odgrywających się za kulisami zmienią przyszłość ludzkości w pozytywną przyszłość. Z tymi słowami, które my obecnie do Was kierujemy, chcemy Wam dodać siły. Chcemy przez to zaufać Wam i dodać Wam wytrwałości w Waszych pozytywnych działaniach na tej planecie. Planeta Ziemia sama ulega teraz zmianom, które naprawdę są niesamowite. Planeta Ziemia już znajduje się obecnie w wymiarach wyższej świadomości i zaprasza każdego z Was, abyście towarzyszyli jej na tej ścieżce pełnej światła. Wielu z Was nie spodziewało się, że Ziemia i jej frekwencja tak szybko się podniosą. Również z kosmicznej perspektywy wydarzyło się to w niewiarygodnie krótkim czasie. Ludzkość jest na tej planecie w odwiedzinach i planeta Ziemia dla każdego z Was obecnie jest matką. Każdy z Was jest z nią w świetle i pod względem częstotliwości połączony. Jest ze swoją siłą, swojej subtelnej, ale mimo wszystko potężnej energii połączony, która Wam coraz więcej i więcej pozwala postrzegać, jak wygląda życie na wyższym poziomie. Każdy ludzki byt ma teraz możliwość oczyścić swoje karmiczne sprawy, które jeszcze czekają na przepracowanie. I Matka Ziemia wspiera nas wszystkich na tej drodze, drodze edycji. Każdy z Was zdecydował się sam na tą inkarnację, na ten czas i na tą przestrzeń samodzielnie i zgodnie ze swoją wolną wolą. Każdy z Was. Tylko że nie możecie sobie teraz o tym fakcie przypomnieć. W tym samym czasie ludzkość przerabia karmiczne sprawy, które zadecydowała z powodzeniem zakończyć i transformować. Dusza ludzkości, która jest w niebezpośredniej komunikacji z duszą planety Ziemi, odgrywa w tym czasie dla każdego z Was niezbędną rolę.
Dusza ludzkości jest szlachetnym światłem pełnym świadomej inteligencji, która poprzez wasze światła razem ze światłem boskiego źródła was wspomaga. Nie zapominajcie, że nad poziomem ludzkiej świadomości istnieje dalsza świadomość, która was przyciąga i wspiera was swoim światłem i miłością. Nie zapominajcie, że nie jesteście tutaj sami. Nie zapominajcie, że wydarzenia, które doprowadzają do przepracowania karmicznych spraw ludzkości, podążają za wcześniej zdefiniowanym planem. Każdy z Was, kto zadecydował o pomyślnym przebiegu swojego wcielenia, otrzyma wsparcie ze świata światła. Każdy, kto ze swojej najczystszej intencji postanowił pomyślnie przetworzyć sprawy karmiczne, połączył się ze świetlistym poziomem przestrzeni i czasu w wyższych wymiarach. Jak już powiedzieliśmy, chcielibyśmy przekazać Wam więcej światła i miłości. Chcemy przekazać światło i miłość na wszystkie Wasze systemy. Ta faza, w której się obecnie znajdujecie, ostatecznie prowadzi do stanu wolności i pokoju. Niemniej jednak doświadczacie teraz bardzo wielkich obciążeń, które dla Was ludzi są ciężkie do zniesienia. Rozumiemy Was bardzo dobrze. My również znajdowaliśmy się w prawie identycznej sytuacji. Nasza sytuacja była bardzo podobna do obecnej sytuacji ludzkości. Nasza ludność również ucierpiała z powodu okupacji i manipulacji sił ciemności. I również byliśmy w sytuacji, kiedy wydawało się, że już nie ma innej drogi. Wielu z nas wierzyło w manipulacyjne słowa ciemnych istot i zaakceptowało ich działania. Podążali oni podobną drogą i przyjęli podobną częstotliwość. Wielu mieszkańców naszej społeczności wkroczyło na tą nisko wibrującą drogę, ponieważ zapomnieli oni o wewnętrznym świetle i jego połączeniu z boskim źródłem. Wielu z nich straciło swoje fizyczne życie, ale my musimy zaakceptować i szanować ich wolne wybory. Musimy się nauczyć, że przepracowanie karmicznych spraw służy naszej wspólnej całości.
Część społeczności, która nie zapomniała o swoim świetle, zaczęła potajemnie działać pozytywnie. Rozpoczęliśmy prowadzić grupowe medytacje. Rozpoczęliśmy z tajną intencją połączenie światła naszych dusz pomiędzy nami. Prowadziliśmy globalne medytacje i formowaliśmy poprzez to połączenie z boskim źródłem i jego inteligencją. Poczuliśmy wdzięczność naszej cywilizacji i naszych planet. Zmieniliśmy następnie pozytywnie nasze umysły. Podnieśliśmy frekwencję światła całego społeczeństwa. Poprzez naszą świetlną, energetyczną pracę pomogliśmy duszom, które opuściły swoje fizyczne ciała. Podnieśliśmy światło całego społeczeństwa i uzdrowiliśmy nasze karmiczne zaległości jako całość. Nasze starania i chęci uwolnienia nas od manipulujących istot i sił przywołało inne kosmiczne istoty do pomocy nam. Z początku pomagali nam na energetycznym poziomie, ale później, po pewnym czasie, kiedy Kosmiczna Rada na to zezwoliła, przybyli na naszą planetę, aby pomóc naszej cywilizacji wybudować nowe systemy oparte na boskiej prawdzie, boskiej świadomości oraz wykorzystaniu kosmicznych składników, jak wolna energia czy plazma. Ciemne siły i elementy opuściły naszą planetę, ponieważ zauważyli oni, że nie ma już tu miejsca w naszej społeczności dla ich ciemnych spraw. Jesteśmy przekonani, że wasze ludzkie społeczeństwo przeżyje podobną kolejność wydarzeń co nasze. Największą wartością waszego osobistego i pełnego wyzwolenia są wasze serca pełne światła. Każda pozytywna myśl i każda pozytywna emocja oczyszcza i uzdrawia wspólną, kolektywną świadomość ludzkości. Każdy z was, kto połączy się ze światłem, pomaga innym w połączeniu. Każdy z was odgrywa w tym czasie niezbędną rolę. Rolę swojego pełnego, osobistego rozwoju oraz ogólnego, pełnego rozwoju ludzkości.
Każde połączenie z istotami światła oraz z polem światła prześwietla kolektywną świadomość ludzkości. Już tak daleko zaszliście. Każdy jeden z Was. Nie poddawajcie się i nie zatrzymujcie. Prosimy, tuż przed końcem tej fazy. Dookoła Was znajduje się wielu aniołów i istot światła jak nigdy wcześniej. Te istoty światła przybyły Wam na pomoc. Przybyły Wam na pomoc, aby Wasze serca pozostały czyste i aby nie zamykały się pełne strachu poprzez manipulację, która jest na Was nakładana. Również te istoty światła dobrowolnie przybyły na planetę Ziemię, tak jak Wy dobrowolnie zeszliście na tą planetę. Wszyscy razem podążacie według wielkiego planu. Jesteście tu, aby oczyścić kolektywną świadomość ludzkości i aby wejść w wyższe wymiary świadomości. Poprzez waszą pełną światła pracę i miłość pomagacie swoim dzieciom i kolejnym generacjom ludzkiej cywilizacji. I tutaj Plejadianie podali ćwiczenie wspomagające nasze wibracje świetlne. Możecie teraz zatrzymać nagranie, ułożyć się wygodnie, wziąć parę relaksacyjnych oddechów. Otwórz swoje serce i przyjmij naszą miłość, naszą energię, nasze wsparcie, nasze światło. Przyjmij częstotliwości przestrzeni kosmicznej. Przyjmij wdzięczność i miłość boskiego źródła oraz wszystkich istot światła, które się dookoła Ciebie znajdują. W tej chwili jesteśmy wszyscy w pełnym miłości połączeniu z Tobą.
W tej chwili i tutaj. Czas i przestrzeń nie mają teraz żadnego znaczenia. Oddychaj głęboko i połącz się z podwyższonymi frekwencjami światła, które w tym momencie na Ciebie spływają. Otwórz swoje serce. Obserwuj, jak Twoje serce emanuje światłem i jak przyjmuje wszystkie pozytywne frekwencje światła. Twoje serce przekazuje dalej wszystkie pozytywne frekwencje Twojej duszy, Twojemu duchowi i Twojemu ciału. Oddychaj głęboko. Weź głęboki wdech i wydech. I możesz teraz się wesprzeć, mówiąc: przyjmuję wszystkie uzdrawiające frekwencje z wdzięcznością. Jestem miłością. Jestem światłem. Jestem wdzięcznością. Jestem wolnością. Jestem boską egzystencją. Ja jestem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. A my dziękujemy Ci za Twoją pracę energetyczną i Twoje połączenie.
Wasi plejadiańscy towarzysze.